Witaj. Dzisiaj chciałbym Ci króciutko tylko opowiedzieć o trzech niesamowicie potężnych zdaniach, które mi osobiście bardzo pomagają w życiu, którymi się bronię przed złem. Pierwszy z nich, pierwszym z nich to jest Jezu, ufam Tobie. Jak czuję niepokój, czuję lęk, mówię: Jezu, ufam Tobie. Wszystko odpuszcza. Zło, jak tylko usłyszy słowo Jezu, to jest natychmiast stop i nie jest pewne, czy się lepiej zbliżyć do mnie, czy lepiej uciec, dlatego że się po prostu boi gniewu Bożego. Drugim zdaniem to jest: Jezu, Ty się tym zajmij. Jak czuję niepokój, czuję lęk, bo ważą się moje losy, tak? Nie mam na to wpływu, ktoś tam decyduje za mnie. To mówię: Jezu, Ty się tym zajmij, dlatego że wtedy daję Mu tą władzę i On może zainterweniować, On może zainterweniować w moim imieniu i, i pokierować sprawą tak, żeby to było dla mojego dobra. Nieraz w pie- na pierwszy rzut oka, w pierwszej chwili może nam się wydawać, że On nas nie słyszał, że nam nie pomógł. Możemy czuć się opuszczeni i rozczarowani, no bo nie zdaliśmy tego egzaminu, tak? Chociaż żeśmy go tak prosili, żeby się tym zajął. Dopiero po latach może się okazać, może to do nas dotrzeć, że właśnie dlatego, że On się tym zajął, to nie zdaliśmy tego egzaminu, bo gdybyśmy to zdali, to nie odkrylibyśmy tego prawdziwego powołania, jakie poczuliśmy w sobie właśnie dzięki temu, że nie byliśmy skupieni na dalszym studiowaniu rzeczy, które były bezsensowne i w których nie czulibyśmy się nigdy ani spełnieni, ani potrzebni, ani nie dałyby nam szczęścia. I nie znaleźlibyśmy właśnie tego powołania, które czekało na nas i które mogliśmy odkryć właśnie dlatego, że Pan Jezus nas po prostu w tych naszych y, planach wyhamował i zmusił trochę do myślenia. Podsunął nam inne rozwiązania, bo kogoś żeśmy spotkali, bo coś żeśmy przeczytali i nagle nam klapki z oczu spadły. Ale to dopiero rozumiemy później, a w pierwszej chwili nam się wyda- może wydawać, że, że Pan Jezus o nas zapomniał albo że nie był przy nas w tym momencie. Także tu trzeba bardzo uważać, żeby go zbyt pochopnie nie obwiniać, tak? I trzecim zdaniem to jest zdanie: niech się dzieje wola Twoja, Panie, a nie moja. Dlatego, że kiedy to mówię, to wiem, że nawet Jak mi przyjdzie przejść przez najciemniejszą dolinę swojego życia, to przecież Pan Jezus nie wypuszcza mnie tam samego, nie wysyła mnie tam bez opieki. On idzie cały czas przy mnie. On mnie cały czas prowadzi, cały czas mnie asekuruje. I to zło, które się czai z każdej strony, jeżeli jestem czujny, jeżeli podążam za Jego głosem, to ono mnie nie dosięgnie, bo On jest przy mnie. I robiąc to, ja muszę przez to przejść, bo On wie lepiej, co jest dla mnie dobre. I ja sobie tak tłumaczę, że kawałek kamienia, tak, który my może byśmy wyrzucili, ktoś inny weźmie do ręki, zacznie szlifować i powstaje w jego rękach cudowny diament, który jest tak twardy, że można nim kroić szkło, tak. I ten diament by nie zaistniał, by zostałby tylko zwykłym kamieniem na pierwszy rzut oka, gdyby nie został oszlifowany z tego całego brudu wokół siebie, wokół niego, wokół tego, to, co, co, co go czyni tak wartościowym. I może jest podobnie z nami. Może po prostu Pan Jezus musi zeszlifować z nas to, co jest zbędne, żeby wydobyć z nas to, co jest w nas najwartościowsze i najcenniejsze. I czasami ten proces może być dla nam, może nam się wydawać bolesny, ale On ma na celu zrobienie z nas lepszych, wartościowych czy wartościowszych ludzi. Dlatego mówiąc, Jezu, niech się dzieje wola, wola Twoja, a nie moja. Dajemy Mu wolną rękę, żeby wydobył z nas to, co jest w nas najlepsze. Jestem absolutnie przekonany, że tak właśnie jest. Ale nie chcę dłużej zanudzać. Życzę Ci miłego dnia i do usłyszenia.